Witam wszystkich na kanale matspot. Dzisiaj rozpoczynamy dział dowodzenie nierówności. Taki dość trudny dział, ale ja Was postaram się wprowadzić w ten dział w miarę w łagodny sposób. Na początek dzisiaj rozwiążemy dwie nierówności. W kolejnych odcinkach te nierówności będą coraz to trudniejsze. Zanim zaczniemy rozwiązywać zadanie pierwsze, potrzebny będzie taki krótki wstęp. Generalnie w tych zadaniach będziemy sprowadzać każdą nierówność do tego, żeby po jednej stronie mieć 0. I tak, taka nierówność jak tutaj, ona będzie spełniona zawsze, niezależnie od tego, jaki będzie x. Jeżeli podniesiemy tego x do kwadratu, to zawsze dostaniemy albo więcej, albo równe 0. Ta nierówność jest spełniona zawsze. Taka nierówność jest spełniona prawie zawsze, bo gdyby x był zerem, to ta nierówność nie byłaby spełniona, no bo 0 do kwadratu podniesione to wcale nie jest większe niż 0. Taka nierówność może też być nam pomocna, ale w samym zadaniu musi być założenie, że x ma być większy od zera. A ta, niezależnie od tego, x wcale nie musi być dodatni, ta nierówność jest spełniona zawsze. Podobnie zresztą jak te dwie kolejne nierówności. Jeżeli mamy cokolwiek podniesione do kwadratu, to zawsze to będzie większe albo równe 0. I w takim, i w takim wypadku. To będziemy wykorzystywać w naszych zadaniach, więc wracamy do zadania pierwszego. Mamy udowodnić taką nierówność. Skoro po tej stronie ma być 0, więc przerzucimy sobie 2ab na drugą stronę. Dostajemy coś takiego, ale to jeszcze całkiem mnie nie zadawala. Ja jeszcze zrobię tutaj taką małą zmianę. Po prostu przestawiłem sobie to 2ab tak do środka. Jak popatrzymy sobie na to, to to wszystko to jest dokładnie wzór na kwadrat różnicy. Czyli cały ten kawałek możemy go zamienić na a odjąć b do kwadratu. No bo to jest a kwadrat minus podwojony iloczyn a i b i plus b kwadrat. I dostaliśmy taką nierówność. Mamy kwadrat jakiegoś wyrażenia, czy on jest większy albo równy 0. No przed chwilą mówiłem, że taka nierówność jest spełniona zawsze. To skoro ta nierówność jest spełniona, to spełniona jest też ta nierówność i spełniona jest ta nierówność, a to znaczy, że spełniona również jest ta nierówność wyjściowa. Zatem zadanie w zasadzie skończyliśmy. Zapisujemy jeszcze tutaj na koniec taką odpowiedź, że ta nierówność jest prawdziwa dla dowolnej liczby, zatem także prawdziwa jest nierówność wyjściowa, czyli ta. Tutaj kończy nam się dowód zadania pierwszego. Zadanie drugie. Mamy wykazać, że dla dowolnej liczby x, czyli x należącej do zbioru liczb rzeczywistych, ten zapis oznacza, że x jest dowolną liczbą, i mamy wykazać, że wtedy prawdziwa jest nierówność taka. Sposób postępowania będzie trochę inny, ale to 0 po tej stronie cały czas powinno być. Zrobimy coś takiego. X kwadrat plus 4x to sobie przepiszę i tutaj jest potrzebna dobra znajomość wzorów skróconego mnożenia, bo tutaj brakuje nam czegoś. My tutaj byśmy sobie na dole mogli napisać, że to będzie x plus ileś do kwadratu, przy czym ten kawałek to jest podwojony iloczyn tego, co tutaj w nawiasie byśmy musieli mieć. Co by tu nam pasowało? No po przemyśleniu okazuje się, że tutaj pasuje liczba 2, bo x pomnożone razy 2 to jest 2x, a podwojone to jest 4x. Zatem do tego 4x to 4x nam decyduje, że tu w nawiasie powinno być x dodać 2.
No ale żeby skompletować to wszystko, to jeżeli sobie tutaj dałem dwójkę, to tutaj jeszcze muszę mieć liczbę 4. To mi wychodzi dokładnie z tego wzoru. Ale żeby też nie oszukiwać, to ja tutaj na początku miałem plus 10, a w tej chwili mam tutaj plus 4. No to muszę jeszcze tutaj dopisać plus 6. I to będzie większe bądź równe od 0. Czyli tak jakby najpierw tą górną linijkę zamieniam tą dziesiątkę, rozdzielam ją na 4 i 6. Rozdzielam dlatego, że teraz ten kawałek, on mi pasuje do wzoru skróconego mnożenia i zamieniam to wtedy na taki nawias x plus 2 w nawiasie do kwadratu i jeszcze plus 6. I to jest większe bądź równe od zera. W tym momencie ja już widzę, że ta nierówność będzie spełniona zawsze, ponieważ właściwie samo to już jest zawsze większe albo równe 0. I do tego, jeżeli dodamy jeszcze 6 do czegoś, co już jest większe niż 0, to tak naprawdę dostaniemy minimalnie liczbę 6. Dostaniemy albo 6, albo więcej, więc na pewno dostaniemy w ogóle więcej niż 0. W tym momencie kończę to zadanie, piszę odpowiedź. Ta nierówność jest prawdziwa dla dowolnej liczby, zatem prawdziwa jest też nierówność wyjściowa, czyli nierówność ta tutaj. W dzisiejszym odcinku nie będzie pracy domowej, za to za chwilę pojawią się przykłady, które będę rozwiązywał w drugiej części. No możecie popróbować samodzielnie rozwiązywać. Ja już dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.